Witam wszystkich. Dzisiaj pierwsza część poradnika o spinningu. Ja tutaj jestem na Michigan w dalszym ciągu. Padłem sobie tutaj z takimi słabiutkimi wędkami, bo najmocniejsza ma dziewięć kilogramów i bawię się troszeczkę tutaj z rybą. Zestaw, tak jak widzicie, Jigwinner dwieście siedemdziesiąt, do tego Brimmer pięć tysięcy. O i tu już żyłeczka pięć i pół kilo, przypon sześć i dziewięć i obrotóweczka Bison. Coś tutaj tych obrotóweczek troszeczkę mam, więc pokażę Wam dzisiaj. Dzisiaj dwie najlepsze według mnie metody. Dobra, tylko wyłączę sobie czat. Mianowicie przytrzymanie i metodę szarpaną. To są według mnie dwie najlepsze. I proszę, poczekam troszeczkę, aż opadnie. Ja to będę robił na jedynce, bo mam bardzo leciutką blaszkę, ale no w zależności od tego, jaką macie ciężką blachę, to możecie robić to na dwójce bądź na trójce. I jak to wygląda? Zaczynam zwijanie. Podnosi się do góry, puszczam i znowu. Puszczam i znowu. Jak ta główka opada, musicie sobie wyczuć ten moment. Ciągniecie, przestajecie na chwilę i w ten sposób macie najlepszą prezentację na przytrzymaniu. Bardzo dobra metoda na wszystkie drapieżniki praktycznie. Każdą rybę na to można wyciągnąć. Fajnie się sprawdza na szczupaczkach. Zobaczymy, czy coś tutaj uderzy. Myślę, że jakbym założył blaszkę nano, byłoby lepiej. Ale może i uda się tutaj też na obrotówkę. Jako że mam słabiutki sprzęt, nie chciałbym... No i się... Nie chciałbym tutaj trafić nie wiadomo jakiej ryby, bo to jest kijek do sześciu kilo tylko, więc szkoda tutaj tracić. Może zmienię w ogóle tą obrotówkę, bo tu jest obrotówka z eventu. Ona się jeszcze może przydać na lepsze ryby. No i taką rybcie tutaj sobie dorwaliśmy. A ja sobie wezmę tutaj jakąś obrotóweczkę taką zwykłą. Może trzy zero to niekoniecznie, bo na trzy zero jak coś łyknie, to już mogę tego nie wyciągnąć. Coś małego bym chciał. O, niech będzie to w ogóle. cztery gramy, hashtag jeden. I teraz druga opcja, mianowicie szarpany.
Tak samo poczekam, aż opadnie. I szarpanego można już robić na dwa różne sposoby. Zaczniemy od pierwszego, czyli cały czas, przepraszam, nie ten guzik, cały czas zwijamy i do tego poszarpujemy sobie. No proszę. <laughs> Mała blaszka i od razu jakiś gówniaczek się zaczepił. Także za chwilę jeszcze raz to zrobimy. I to jeszcze a propos, jakby ktoś wam powiedział, że na Michigan nie można iść z małym sprzętem lekkim. Bardzo fajnie się tu bawię z tymi wątkami dziewięć kilo. Łowię sobie kulbaczki tutaj małe, sandacze, inne rybki. Takie po parę kilo. Dobra, jeszcze raz, troszeczkę bliżej rzucę, to może nie będzie od razu brania. Poczekam, aż opadnie. I tutaj tak samo, im cięższa przynęta, tym zależy jeszcze jaki macie kołowrotek. Jak szybko nawijacie, no to wiadomo, na niższej prędkości. Ja mam dość wolny kołowrotek, więc... ale lekka blaszka. I tak samo poszarpuję. Ja zawsze poszarpuję dwa razy, bo często mam tak, że przy tym drugim szarpnięciu zacinam rybę. Że jakby pierwsze szarpnięcie powoduje zainteresowanie i przy drugim już jest uderzenie. Czasami niestety trzeba poczekać, aż opadnie. To jest minus właśnie tego, że cały czas ciągniemy. Jakby była cięższa przynęta, to ona by tak nie wypływała. Może wezmę faktycznie troszeczkę cięższą, jeszcze Wam pokażę. O taką czternasteczkę. Ona powinna lepiej pracować w wodzie. Dobra, i lecimy. Tak samo cały czas trzymam i szarpiemy. Można raz, dłużej, krócej, chwila przerwy i znowu takie podbicie. No, teraz to troszeczkę przesadziłem. Na ten kołowrotek to jest jeszcze za lekkie, ona za szybko ciągnie. W takim wypadku druga opcja, od razu Wam tutaj pokazuję. Prawy przycisk trzymacie cały czas i podbijacie nawijając tylko w ten sposób. Tak jakbyście robili przytrzymanie, tylko że szarpiecie, nie? Nawijacie, czekacie, nawijacie, czekacie. I to jest tak samo bardzo dobry sposób właśnie, jak macie za szybki kołowrotek, używacie za małych przynęt, za lekkich i nie możecie sobie go tak prowadzić, jak wcześniej Wam pokazywałem.
I tu jest jeszcze dobra opcja przy tym prowadzeniu, że przy braniu ryby od razu ona się zacina, bo cały czas macie wędkę, czyli w górze, czyli tak jakby już nie musicie szarpnąć, ona sama wam się zatnie. Bo ta blaszka tutaj to jest bardziej na okonia, na drugą stronę łowiska, więc wrócimy do nanoblaszki. No tutaj mam taki troszeczkę śmietnik w ekwipunku, bo jeszcze od eventu nie posprzątałem, cały czas z tymi samymi blachami. Jak wiecie, levelujemy drugie konto, także tam sobie siedzę, a tutaj taki bałagan jest cały czas. Dobra, i teraz robimy szarpanego. Prawy przycisk trzymacie, lewym sobie podbijacie cały czas. To sobie też musicie wyczuć, żeby prowadzić to na trójeczce. Bardzo przyjemnie. Aczkolwiek ja najbardziej lubię sobie jednak przytrzymaniem łowić. Tu chyba wpadliśmy akurat w taki czas, że brania się kończą. Koło tej jedenastej, tam później dopiero jest znowu szczyt. Ewentualnie zobaczymy sobie bliżej dna to prowadzenie. Dobra, na trójeczkę. Niektóre ryby biorą na wszystkich, inne kurde tylko na najwyższym. O, wiedziałem, żeby schować tą podpórkę. Często to kurde... Oj, proszę bardzo. <laughs> Przez dziwne zachowanie, kurczę, naszej przynęty moron się skusił. Dobra. Ja widzę, że ten odcineczek ma osiem minut. Także do tego dorzucimy jeszcze sobie... Mm, nie pamiętam, jak on się nazywa. Ale weźmiemy sobie małą przynętę i zaraz z opadu chyba to się nazywa. Tylko teraz, czy ja takie małe przynęciki tutaj ze sobą mam? No dobra, no to zrobimy jedyneczkę, główkę jigową i, i założymy sobie tego o, robaczka jedyneczkę. Niech będzie.
Rzucimy sobie tutaj na płytką wodę, bo na długiej to będzie, na głębokiej, przepraszam, to będzie opadało strasznie długo. Dobra, troszeczkę niech opadnie. I na przytrzymaniu, nie na przytrzymaniu, prawy guzik i w ten sposób sobie robicie i to jest z opadu metoda. Bardzo fajnie właśnie się sprawdza robaczki, jak sandacze łowicie. Zakładacie robaka i tym, że trzeba tu sobie dobrze, kurczę, to ogarnąć, żeby tu skoczyło na trzy. Ona musi opadać. Możemy jeszcze wyżej sobie, o, troszkę teraz przesadziłem. To jest trudno, kurczę, akurat z tą metodą, ale warto. Sandacze to nawet na tej jedynce biorą, że tak sobie tylko podbijecie, opuścicie, podbijecie. I bardzo fajnie się tutaj, czy, czy na emeraldzie, szybciutko na to sandacze łowi. I właściwie tej metody używam tylko do sandacza. Tak to mniej więcej wygląda. To jest akurat trudne z tym opadem. Ciężko sobie to, kurczę, wyćwiczyć. Mi się rzadko udaje w ogóle na trójkę. Najczęściej na dwójeczce, ale też na cięższej główce. Ta, ta leciutka główka to strasznie skacze i przytrzymacie chwileczkę dłużej i już tracicie całe prowadzenie, bo za długo opada. Zobaczymy, czy na głębszej wodzie się uda, jak będziemy mieli więcej żyłki. Prawy trzymamy. O, może to będzie lepiej. Albo jeszcze w ten sposób. Tylko trzymając prawy guzik lepsze jest to, że jak będzie uderzenie, to od razu zatniecie. Teraz już będzie za długo opadało. No to jest trudne prowadzenie. Powiem wam szczerze, no już teraz za wcześnie nie dotknęło dna i na szarpany skoczy. Tylko zaczep. Dobra. Spróbujmy dalej.
No i tak to wygląda. Mówię, tu, tu to musicie sobie sami wy-, o, było nawet podbicie, proszę bardzo, na naszego robaczka. To może jeszcze tak delikatnie ten opadzik zrobimy. Może jakiś tutaj sandaczyk się chowa przy samej tej główce naszej. O, już nie, dobra. Tak wyglądają te trzy metody. Bo jeszcze jest metoda, którą zauważyliście przed chwilą. Proszę bardzo, wleczony. Nie robicie nic, tylko ciągniecie ją. Bez żadnego szarpania, jest wleczony powolny. Jak przyspieszycie, to się zmieni na wleczonego. To akurat przynęta już wypłynęła na wierzch, ale jakby to było w toni gdzieś troszeczkę głębiej, to ona też by było wleczony. O, będzie uderzenie. <laughs> Widzieliście, ryba za tym poszła. Tak wyglądają takie podstawowe prowadzenia. Ja najbardziej lubię przytrzymanie i szarpany. Jak łowię sandacze na emeraldzie, czy właśnie tutaj, to albo też przytrzymaniem po dnie, albo właśnie na robaczka i z tego opadu. Tyle ode mnie w pierwszej części. W drugiej pokażę Wam jeszcze popery i walkery. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.